Początki. Najważniejsi są ludzie. Pamiętam, pociąg przyjechał o 3:00 nad ranem, trochę za wcześnie na wprowadzenie poważnych biznesowych rozmów. Tak więc przy dość skromnej ofercie gastronomicznej w obskurnej dworcowej restauracji przesiedziałem do 9:00. Na szczęście od alpinisty przemysłowego nikt nie oczekiwał wtedy garnituru, zatem czułem się dość swobodnie w towarzystwie stałych bywalców lokalu. W końcu, kiedy uznałem, że pora jest odpowiednia, poszedłem do petrochemii, trafiłem do kogo trzeba i przekonałem, że warto nas zatrudnić, opowiada Płażyński. Maciek i Roman. Choć Maciej Płażyński już dawno zamienił kultowy czarny sweter w serek na garnitur i krawat, wciąż bliższy jest mu niezobowiązujący styl. Pierwszy prezes Świetlika czuje się doskonale na imprezach w gronie dawnych przyjaciół, wśród tych, z którymi wspólnie zakładał firmę. Ciągle jakieś służbowe spotkania, terminy, wyjazdy. Dlatego tym chętniej przychodzę, żeby pogadać i napić się wódki z kolegami, mówi Płażyński na walnym zgromadzeniu z okazji 25-lecia powstania spółdzielni i po cichu pewnie liczy, że taka okrągła rocznica przyciągnie dawnego przyjaciela Romana Rojka. Może przy następnej okazji, zastanawia się głośno. Od chwili burzliwego rozstania Rojka ze Świetlikiem w 1986 roku właściwie ze sobą nie rozmawiają, a przecież ćwierć wieku temu tworzyli naprawdę świetny tandem. W 1977 roku Maciej zaczyna studiować prawo na Uniwersytecie Gdańskim. W jego grupie jest przyszły prezes grupy Atlas Roman Rojek. Od początku doskonale się rozumieją. Po prostu pasowaliśmy do siebie. Jak się ma 19 lat, to niespecjalnie chce się analizować przyjaźnie. Jedni czują się dobrze razem, inni nie. My się lubiliśmy i nie da się wskazać prostych powodów, dlaczego tak było, mówi były marszałek Sejmu. Na pewno Roman wyróżniał się inteligencją i błyskotliwością. Jest nieprzeciętnie zdolny, dodaje po chwili. Przez cały czas studiów są najbliższymi kolegami, sporo razem pracują, a w ważnych życiowych momentach także mogą na siebie liczyć. Ja byłem świadkiem na ślubie Romana, a on na moim, podkreśla zażyłość Płażyński. Co dalej? W 1982 roku Roman Rojek jest już świeżo upieczonym magistrem prawa, gdy tymczasem Płażyński nieco przedłuża swoje studia. To miało też dobre strony, mogłem jeszcze pracować w Techno Serwis i innych miejscach, a Roman jako absolwent już nie. W związku z tym on był bardziej zainteresowany znalezieniem jakiegoś stałego źródła utrzymania, zwłaszcza że niedawno się ożenił, tłumaczy. Pytanie, co dalej? Zadaje sobie większość kolegów już z dyplomami w rękach, jednak bez perspektyw na znalezienie jakiejś sensownej pracy.
Nie wyobrażają sobie zatrudnienia w oficjalnych strukturach, zwłaszcza w podporządkowanym całkowicie władzy wymiarze sprawiedliwości. Wciąż jeszcze trwał stan wojenny, my działaliśmy w NZS-ie, co oczywiście powodowało, że byliśmy na indeksie ówczesnej władzy, wyjaśnia Płażyński. Swoją szansę widzą w nowym prawie spółdzielczym, które właśnie weszło w życie. Na początku lat 80. taka forma działalności gospodarczej wydaje się najbardziej atrakcyjna. Zakłady pracy chętniej współpracują i rozliczają się ze spółdzielniami niż z dopiero raczkującymi firmami prywatnymi. Poza tym łatwiej dostaje się zgodę na prowadzenie spółdzielni. Roman przekonywał nas, że trzeba założyć coś własnego, a ja się specjalnie nie broniłem. Mieliśmy już pewne doświadczenia, przyglądaliśmy się, jak robią to inni, choćby firma Absolwent, dla której sam znalazłem ze dwa zlecenia. Pomyślałem, że nie warto oddawać prowizji, skoro można mieć wszystkie pieniądze dla siebie, mówi pierwszy prezes Świetlika. Spółdzielczość w latach PRL-u jest w dużej mierze upaństwowiona, ale nowo powstające firmy powoli już mogą wymykać się spod kontroli nomenklatury politycznej. To wszystko przyspiesza decyzję i wiosną 1983 roku Maciej Płażyński wraz z kilkoma kolegami jedzie na spotkanie z profesorem Wiesławem Chrzanowskim, specjalistą od prawa spółdzielczego, znanym już wtedy opozycjonistą. Rozmowa z profesorem ostatecznie przekonuje Macieja, że trzeba skoczyć na głęboką wodę. Zresztą tak samo myślą pozostali uczestnicy spotkania. Tak więc złożyliśmy odpowiednie dokumenty w Wojewódzkim Związku Spółdzielni Pracy w Gdańsku i w czerwcu 1983 roku powstał Świetlik, mówi Maciej Płażyński. Kumple to grunt. Ze skompletowaniem 10 członków założycieli, by spełnić wymogi ustawy, nie mają żadnego problemu. Od samego początku o składzie Świetlika decyduje klucz czysto towarzyski, a praca w sprawdzonym kumplowskim gronie daje pewność, że będą się czuli jak u siebie. Było nas wtedy 11, liczy kolegów Płażyński. Oprócz mnie i Romana byli jeszcze w tej grupie między innymi Jarek Czarniecki, Tomek Chodnikiewicz, Jurek Hall i paru innych kolegów. Kilka zaprzyjaźnionych osób po prostu użyczyło nam swoich nazwisk, de facto nie pracując w spółdzielni. Mieliśmy jednak do nich pełne zaufanie, że nie będą potem robić problemów. Taka dżentelmeńska umowa.
Formalny podział na prezesa, zastępcę i szefa Rady Nadzorczej przynajmniej na samym początku nie funkcjonuje. Wszyscy pracują fizycznie w małych 3- lub 4-osobowych grupach. To sprawdzony system, który wypracowali już wcześniej w Technoserwis. Każdy wykorzystywał swoje najlepsze umiejętności. Ja najczęściej załatwiałem zlecenia i rozliczałem się z kontrahentami, tłumaczy Maciej. W krótkim czasie z małej rodzinnej firmy Świetlik staje się poważną instytucją, a po roku działalności spółdzielnia zatrudnia już prawie 50 osób. Rekrutacja odbywa się pocztą pantoflową, bez żadnego oficjalnego naboru, zresztą chętnych do pracy nie brakuje. Rozmowa z prezesem jest krótka. Właściwie wystarczy mieć rekomendację kogoś, kto już w spółdzielni pracuje. Nie robiłem żadnego przesłuchania, ponieważ zakładałem, że ten, kto przychodzi, wie o firmie tyle, ile potrzeba. Mówiłem po prostu, okej, jutro jest robota w rafinerii, zgłoś się do chłopaków. I to wszystko. I po sprawie, lakonicznie stwierdza Płażyński. Niektórzy zahaczają się na jedno czy dwa zlecenia, z góry zakładając, że to powinno wystarczyć na szybkie podreperowanie domowego budżetu. Czasem okazuje się jednak, że nie każdy jest w stanie sprostać stawianym wymaganiom bardzo ciężkiej pracy fizycznej o szczególnym charakterze. Przeszkodą bywa lęk wysokości lub po prostu brak kondycji. Jednak lęk wysokości nikogo nie dyskwalifikował. Staraliśmy się dostosować pracę do umiejętności ludzi i nie robić sztywnych podziałów na wysokościowych i dołowych, mówi Maciej. Przebojem i bez kompleksów. Na początku lat 80., kiedy Świetlik wchodzi na rynek usług wysokościowych, szczęśliwie nie ma zbyt dużej konkurencji. Wprawdzie od kilku lat ten sam rodzaj usług oferuje firma Alpinex, jednak spółdzielnia szybko przełamuje jej monopol. Jedno z pierwszych zleceń, które Świetlik zdobywa w przetargu, to malowanie dźwigów w gdyńskiej stoczni Nauta. Zaczęliśmy od najprostszej rzeczy, czyli od rywalizacji cenowej. Daliśmy połowę tego, co konkurencja z klubu wysokościowego i wygraliśmy. Byli wściekli, że psujemy im rynek i zaniżamy stawki. Filozofia tamtej firmy była prosta: złapać kilka zleceń w roku za duże pieniądze, a potem mieć czas i środki na wyprawy alpinistyczne, mówi Maciej Płażyński. Początki Świetlika to w dużej mierze dość spontaniczna improwizacja, która bywa jednak skuteczna. Choć nie mają jeszcze wyrobionej marki i właściwie żadnej protekcji, potrafią zrobić doskonałe wrażenie. To daje im przepustkę do kolejnych zleceń. W niedługim czasie podbijają też rynek na południu Polski i w kilku dużych firmach zakotwiczają się na stałe. Naprawdę czasami trzeba się było mocno postarać, żeby dostać zlecenie w zakładzie, gdzie byliśmy kompletnie nieznani. Bywało, że kończyliśmy pracę kolacją i jakimś suwenirem, co oczywiście bardzo ożywiało tak cenne dla nas kontakty.
Poza tym inżynier czy kierownik budowy czuł, że ma do czynienia z nietypową grupą, z ludźmi, którzy inaczej się zachowują i po prostu budzą sympatię, wspomina pierwszy prezes Świetlika. Każdemu według zasług. Zgodnie z wcześniejszą umową pieniądze zarobione przy pierwszych zleceniach dzielą równo, dopiero po jakimś czasie następuje zróżnicowanie wynagrodzenia. W pewnym momencie przestaliśmy już być kumplowskim gronem i trzeba było ustalić jakieś stawki. Ludzie na wysokościach więcej ryzykowali i ciężej pracowali, dlatego też mieli lepsze pieniądze, tłumaczy Płażyński. Taki podział nie budzi większych sprzeciwów. Pracujący na dole wiedzą, że są tam z własnego wyboru i pewnych fizycznych ograniczeń, a nie za karę. Nowi spółdzielcy przyjmują panujące reguły gry, wiedzą, że na lepsze zlecenie i lepsze pieniądze trzeba sobie zapracować. To było jasne, że robimy gest w ich stronę, dzielimy się pracą i pieniędzmi, wspomina Płażyński. Generalnie wysokość wynagrodzeń zależy od zlecenia. Im bardziej intratne i szybciej wykonane, tym większe pieniądze. Poza wszystkim stawki w świetliku są nierynkowe. Nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby patrzeć, ile w firmie obok kosztuje podawanie wiadra i pędzla. Zawsze płaciliśmy pół stawki wysokościowca, która wychodziła z całości zlecenia. W tym sensie była to firma absolutnie niekapitalistyczna, podkreśla Maciej Płażyński. Bardzo gdańscy. W 1987 roku firma zmienia nazwę na Spółdzielnia Pracy Usług Wysokościowych Gdańsk, SPUW Gdańsk, SPUW Gdańsk. W pewnym momencie zaczęliśmy robić już bardzo poważne prace, jakieś ekspertyzy techniczne, remonty, współpracowaliśmy z poważnymi kontrahentami i nazwa Świetlik wydawała się nam taka bardzo studencka, wyjaśnia Maciej Płażyński. Wewnętrzny konkurs na nową nazwę spółdzielni, w którym stawką jest beczka piwa, wygrywa Mariusz Wilk, zakochany w Gdańsku, rdzenny wrocławianin. Mariusz przekonał nas tym Gdańskiem, mówiąc, że ma to dodatkowy ideowy wymiar. Gdańsk się wtedy kojarzył rzeczywiście z Solidarnością i to była nasza wizytówka. Ludzi z opozycji i jednocześnie lokalnych patriotów mających swoją małą ojczyznę. Byliśmy mocno gdańscy, stąd ta nazwa spółdzielni, podkreśla Maciej. W podróży. Jeszcze kilkanaście lat temu mógłbym się pochwalić świetną znajomością geografii naszego kraju i wyjątkową odpornością na warunki, jakie oferowały polskie koleje państwowe, śmieje się Płażyński. Przez pierwszych kilka lat Maciej jest nieustannie w drodze. Odbywa setki spotkań, rozmawia, omawia warunki. Interpersonalne zdolności i talent do negocjacji pierwszego prezesa Świetlika nie są tu bez znaczenia.
Płażyński jak mało kto potrafi zjednać sobie ludzi. Zwykle wcześniej umawia się z kontrahentami, jednak bywa i tak, że udaje się na rozmowy do danej firmy prosto z ulicy. Tak jest w przypadku Petrochemii w Płocku, która w krótkim czasie staje się jednym z głównych klientów spółdzielni. Pamiętam, pociąg przyjechał o 3:00 nad ranem, trochę za wcześnie na prowadzenie poważnych biznesowych rozmów. Tak więc przy dość skromnej ofercie gastronomicznej w obskurnej dworcowej restauracji przesiedziałem do 9:00. Na szczęście od alpinisty przemysłowego nikt nie oczekiwał wtedy garnituru, zatem czułem się dość swobodnie w towarzystwie stałych bywalców lokalu. W końcu, kiedy uznałem, że pora jest odpowiednia, poszedłem do Petrochemii, trafiłem do kogo trzeba i przekonałem, że warto nas zatrudnić, opowiada Płażyński. Petrochemia to dla świetlikowców przysłowiowa kura znosząca złote jaja. Olbrzymi zakład, w którym ciągle jest coś do remontu, nigdy nie ma problemów z wypłacalnością, a pieniądze zawsze są na czas. To był chyba nasz najlepszy klient, dlatego bardzo pielęgnowaliśmy kontakty z nimi, mówi Maciek. W tym szaleństwie jest metoda. Po pewnym czasie prezes Płażyński już wie, z kim tak naprawdę należy się dogadać w sprawie współpracy. Okazuje się, że dla spółdzielców ze Świetlika w dużych zakładach pracy ważniejszy od dyrektora jest zwykle ktoś na dużo niższym stanowisku, najczęściej decydujący o zleceniach szef remontów czy kierownik budowy. Uważałem, że musimy brać na początku trudne roboty, a więc takie, których nikt nie chciał, i udowodnić, że jesteśmy dobrzy, wyjaśnia Maciej Płażyński. Potem już prawie zawsze mogliśmy liczyć na stałe zlecenie w tym miejscu, dodaje. Nie wszyscy jednak podzielają entuzjazm prezesa, twierdząc, że bierze rzeczy niemożliwe do wykonania. W niektórych sytuacjach koledzy zarzucają mu wręcz brak zdrowego rozsądku. Jednak najczęściej racja okazuje się być po stronie Płażyńskiego. Tak jest w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie na remont czeka ogromny, rozsypujący się komin. Poprzedni wykonawca nie dał sobie rady i musiał się wycofać. Maciej decyduje się podjąć ryzyko, przekonany, że zlecenie jest w zasięgu ich możliwości i pociągnie za sobą następne, równie intratne. Obok stało 5 innych kominów. Wierzyłem, że też je dostaniemy i na długi czas będziemy mieć dobrze płatne zajęcie, wyjaśnia. W ciągu pierwszego roku współpracy z zakładami azotowymi w Kędzierzynie-Koźlu Maciej Płażyński jest tam stałym gościem.
Wielokrotnie zlecenie wisi na włosku i prezes osobiście jedzie ratować sytuację. Potrafili rano zadzwonić i powiedzieć: albo pan jutro przyjeżdża, bo trzeba wyjaśnić kilka rzeczy, albo zrywamy umowę. Wsiadałem w samochód i jechałem na drugi koniec Polski prostować, pić wódkę i zapewniać, że będzie lepiej. Rozmowy z kontrahentem wymagają nie tylko dużej tolerancji na powszechnie panujący biesiadny styl, ale też sporej elastyczności i cierpliwości. Musiałem być przygotowany na różne kaprysy i często spokojnie tłumaczyć, że jak się panu nie podoba, zrobimy inaczej, skrócimy terminy, jutro będzie nowa ekipa i tym podobne, wspomina Płażyński. Kędzierzyn wprawdzie mocno daje im w kość, jednak z pojedynku Świetlik kontra kędzierzyńskie Azoty ten pierwszy wychodzi zwycięsko, zwłaszcza finansowo. Koniak, beczka śledzi oraz inne argumenty. Dziś o tym, jak przekonać potencjalnego zleceniodawcę, przeczytać można w setkach marketingowych podręczników. Ale 20 kilka lat temu trzeba było polegać przede wszystkim na własnej intuicji i ja chyba ją miałem, mówi Maciej Płażyński. Niezawodne jak zawsze okazują się stare, sprawdzone metody. W latach 80. luksusowym towarem na Śląsku są ryby, dlatego wybierając się na południe, Płażyński zawsze pamięta, żeby oprócz pudeł z farbą wrzucić do samochodu beczkę śledzi. Kupowaliśmy je u rybaka i sami soliliśmy. Po przyjeździe rozdawałem je swoim kontrahentom. Potem już każda moja wizyta kończyła się poważną kolacją na tyle, na ile sił starczyło, wspomina z uśmiechem pierwszy prezes Świetlika. Zdarza się, choć bardzo rzadko, że kontrahent mówi otwarcie o należnej mu prowizji, jednak najczęściej ma ona postać dobrej kolacji i markowego alkoholu, przeważnie wysokiej klasy koniaku. Andrzej Gwiazda. W niespełna 2 lata od założenia Świetlika sytuacja ekonomiczna firmy jest znakomita. Pewna pozycja na rynku i stale zwiększająca się liczba zleceń pozwalają na większą aktywność społeczną. Wiedzieliśmy, że dajemy sobie radę, mamy już stabilną pozycję i znaczenie i możemy finansowo pomóc wielu opozycjonistom czy nawet instytucjom, które były nam ideologicznie po drodze, wspomina pierwszy prezes spółdzielni. I właśnie wtedy Płażyński staje przed poważnym moralnym dylematem. Wśród spółdzielców toczy się dyskusja, czy przyjąć Andrzeja Gwiazdę, który w tym czasie jest jednym z głównych filarów Solidarności. Na czarnej liście Służby Bezpieczeństwa wyżej jest już tylko Lech Wałęsa. Zastanawialiśmy się, czy przyjęcie Andrzeja nie popsuje sytuacji wielu osób. Czy warto narażać innych, a też Być może całą spółdzielnię, aby pomóc jednej wprawdzie wyjątkowej osobie, wspomina Maciej Płażyński. Zwycięża wariant romantyczny. Oprócz czysto pragmatycznych argumentów, podkreślających fakt, że Gwiazda jest właściwie gotowym pracownikiem ze względu na swoje alpinistyczne doświadczenia, decydujące znaczenie ma jednak ten o charakterze czysto ideologicznym. Skoro do tej pory zatrudnialiśmy wszystkich z wrogami systemu włącznie, wykluczenie Andrzeja Gwiazdy byłoby naszą porażką i narzuceniem jakiejś autocenzury, rekonstruuje sposób myślenia sprzed ćwierćwiecza Płażyński. Do konfrontacji z władzą jednak nie dochodzi. Gwiazda zaproszenia do spółdzielni nie przyjmuje, bo wcześniej udaje mu się znaleźć jakieś inne zajęcie. Pamiętam, że wtedy odebrałem decyzję kolegów również jako swój osobisty sukces i cieszyłem się, że w naszej spółdzielni zwyciężyło niepragmatyczne podejście i większość zdecydowała się zaryzykować naprawdę duże, jak na tamte czasy, pieniądze w imię idei, kończy były marszałek Sejmu. Bezpieka. Nigdy nie została rozstrzygnięta sprawa, kto w firmie zatrudniającej tak wielu opozycjonistów współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa. Wydaje się jednak, że także dziś nie jest to temat, który nadmiernie zajmuje uwagę pracowników Świetlika. Zdaniem Macieja Płażyńskiego z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że SB miała w spółdzielni swoich informatorów. W latach 80. każde środowisko, w którym znajdowali się antykomuniści, było pod kontrolą, więc nie miałem złudzeń, że również nas SBC pilnowała. Nie odczuwaliśmy jednak tego bezpośrednio, mówi Płażyński. Zdarza się jednak, że w niektórych zakładach pracy, głównie na Śląsku, ludzie Świetlika nie są mile widziani. Kierownikom remontu czy odpowiedzialnym za pracę inżynierom decydującym o zleceniach nierzadko sugeruje się zmianę decyzji, dając do zrozumienia, że grupa z Gdańska może oznaczać kłopoty. Od czasu do czasu któryś z chłopaków trafia do więzienia, jednak nie za pracę w spółdzielni, ale działalność opozycyjną. Świetlik jest w tamtym czasie oazą wolności i nikt nie patrzy na drugiego jak na potencjalnego donosiciela. Nikt nie boi się wygłaszać swoich poglądów, choćby najbardziej radykalnych. Udało nam się uniknąć mentalności oblężonej twierdzy. Nie martwiło mnie na co dzień, dlaczego SB na to pozwala. Myślałem, jeśli pozwala, to trzeba korzystać, a jaka była kalkulacja po tamtej stronie? To nie wiem, wyjaśnia Maciej. W przeciwnych kierunkach. Mniej więcej po 2 latach działalności Świetlika coraz wyraźniej widać, że Roman i Maciej inaczej widzą firmę, którą stworzyli razem. Płażyński, etatowy pracownik spółdzielni i mocno z nią związany emocjonalnie, myśli o Świetliku idealistycznie, Podejście Rojka zaś jest czysto pragmatyczne. Być może Roman poczuł się w pewnym momencie trochę na uboczu, bo był wtedy mocno zajęty pracą na uczelni. Z tego co pamiętam, miał pisać doktorat z prawa karnego i siłą rzeczy nie wyjeżdżał na zlecenia. Nie był też tak bardzo zaangażowany towarzysko, wyjaśnia Płażyński. Pierwsza podstawowa różnica między wyobrażeniami przyjaciół na temat spółdzielni dotyczy liczby zatrudnionych w niej osób. Płażyński chce, żeby firma była otwarta dla wszystkich i miała charakter bardziej demokratyczny. Nie zgadza się na strukturę przypominającą piramidę, na górze której siedzi niedostępny prezes i kilku najbliższych doradców. Nie tworzy sztucznego dystansu między władzami firmy a pracownikami. Moim zdaniem to była główna siła Świetlika, magnes, który przyciągał i powodował, że wszyscy czuli się u nas dobrze, wyjaśnia Płażyński. W tym względzie nie zgadza się z Rojkiem, dla którego spółdzielnia to przede wszystkim stara gwardia, a nabór dodatkowych ludzi powinien odbywać się na zasadzie czysto rynkowej i tylko w sytuacji koniecznej. Konflikt zaostrza się, kiedy Roman chce wejść do zarządu Świetlika i trafia na zdecydowany opór Macieja. Uważałem, że nie ma takiej potrzeby. To spowodowałoby jakiś niepotrzebny dysonans w funkcjonowaniu spółdzielni, w której moim zdaniem wszystko dobrze działało. Ja organizowałem zlecenia, a Izi, czyli Jarek Czarniecki, zajmował się księgowością. Nie widziałem miejsca w zarządzie dla Romana, który zresztą nie chciał być tam społecznie, tylko za pieniądze. Płacenie dywidendy z tytułu zasług wydawało mi się zbędnym wydawaniem gotówki, wspomina. Dochodzi do ostrej wymiany zdań, Rojek zarzuca Płażyńskiemu nielojalność i zdradę. Przypomina, że zakładali firmę razem i mają do niej równe prawa. Roman wykrzyczał mi, że to skandal, oszustwo i Bóg wie co jeszcze. Nie było przyjemnie słuchać tego wszystkiego, jednak nie poczułem się przekonany do jego racji. Po prostu Roman mnie wtedy nie przekonał, wyjaśnia Maciej. Reakcja Romana Rojka jest natychmiastowa. Jako szef Rady Nadzorczej decyduje o całkowitym obcięciu premii prezesowi. Z uzasadnienia tej decyzji Płażyński dowiaduje się, że źle zarządza firmą i naraża ją na straty. Nie odebrałem tego jako spór o pieniądze, ale o pomysł na firmę, a decyzja Rady była raczej próbą upokorzenia mnie, twierdzi pierwszy prezes Świetlika. Ostateczne starcie. Do ostatniego starcia dochodzi na zwołanym w trybie pilnym walnym zgromadzeniu. Uniesiony honorem Maciek postanawia odwołać się do ogółu i składa dymisję.
Stoczyliśmy wtedy debatę, która zakończyła się głosowaniem. Większość była po mojej stronie, w związku z tym cała Rada Nadzorcza zrezygnowała z dalszej działalności. Nie miałem jednak pewności, że tak się stanie. Przecież decyzje podejmowali ludzie, którzy finansowo mogli zyskać, gdyby stery przejął Roman. Ale zwyciężyła idea i przyznaję, że czułem wtedy dużą satysfakcję, wspomina Płażyński. Przez jakiś czas Rojek jeszcze formalnie pracuje w Świetliku, jednak w firmie pojawia się już bardzo rzadko. Kilka miesięcy po konflikcie ostatecznie odchodzi ze spółdzielni i zakłada własną firmę o podobnym profilu. Były szef Rady Nadzorczej pociąga za sobą kilka osób, m.in. nieżyjącego już dziś Irka Gusta i przede wszystkim ludzi z rzeszowskiej filii, m.in. Andrzeja Kubiaka, z którym Roman utrzymuje wówczas bardzo dobre relacje. Zadra. Od pamiętnego sporu, który ostatecznie podzielił dwóch liderów i założycieli Świetlika, drogi dawnych przyjaciół skrzyżowały się tylko dwukrotnie, raz na oficjalnym spotkaniu i drugi raz przypadkowo na lotnisku. Jednak klimatu do choćby krótkiej, neutralnej rozmowy nie było. Mimo upływu wielu lat emocje wzięły górę. Nie jest to dla mnie rzecz, z której się cieszę i nie potrafię dać odpowiedzi, dlaczego ta zadra u Romana jest wciąż tak żywa i ostra, zastanawia się Maciej Płażyński. To pewnie kwestia emocjonalności, a emocje nie są racjonalne, dodaje po krótkim namyśle. W jego ocenie Rojek ma wszelkie podstawy, żeby czuć się człowiekiem spełnionym. Odniósł sukces zawodowy, finansowy, mógł rozwijać się naukowo i być w wielkiej polityce, ale wybrał chyba to, co uznał dla siebie za najlepsze, stwierdza Płażyński. Jednak każdy reaguje inaczej i to też trzeba przyjąć do wiadomości. Kończy temat. Miara przyjaźni. Czy przyjaźń uzasadnia aprobatę każdego rozstrzygnięcia? Głośno zastanawia się były marszałek Sejmu. Te dylematy pojawiają się także po latach w politycznej działalności Płażyńskiego. I wtedy, kiedy zakłada Platformę i kiedy z niej odchodzi. W dalszym ciągu uważam, że czasami trzeba naruszyć przyjaźń, mając oczywiście zupełne przekonanie, że można coś osiągnąć w interesie publicznym. Jeśli wymiar ideowy zgadza się z towarzyskim, to świetnie, ale jeśli tak nie jest, to raczej trzeba się rozstać, choć bywa to dramatyczne i bolesne, mówi z przekonaniem pierwszy prezes Świetlika. Maciek w dalszym ciągu broni swojej decyzji sprzed ponad 20 lat, kiedy twardo powiedział nie najbliższemu przyjacielowi. Jak tylko można było zrobić coś przeciwko komunie, to nie odpuszczaliśmy i dokładaliśmy swoją cegiełkę w walce z chorym systemem, stwierdza z przekonaniem.
W ocenie Płażyńskiego nietypowa nawet w skali kraju działalność spółdzielni pozwoliła kilkuset ludziom żyć w miarę normalnie i, co ważniejsze, zgodnie z własnym sumieniem. I pewnie dlatego na jubileuszowe święto spółdzielni przyjeżdżają prawie wszyscy powiadomieni o spotkaniu świetlikowcy. Mam satysfakcję, że wszyscy uważają ten czas za najpiękniejszy w swoim życiu. Wiem, że wtedy byliśmy młodzi i dziś pewnie trochę mitologizujemy tamtą rzeczywistość, ale jednak to była szczególna przygoda, podsumowuje pierwszy prezes Świetlika.